Oszukałem, co to jest? To jest ten parasol, nie? Nie jest już parasol. Dobra, lecimy. No i nie warto się śmiać z parasola.
Mati jest super, G2 jest czaderskie, Insta w opisie.
Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Mateusz i dzisiaj gramy sobie w grę, która się nazywa Happy Wheels. Znana, znana. I widziałem, że jest coś takiego jak mapki związane ze Squid Game'em i ja muszę to sprawdzić. Wpiszę Squid. Powinno wystarczyć. Squid Game, Squid Game, Squid Game. Dobra, jest mnóstwo tego. Dzisiaj sobie to sprawdzamy. Sprawdźmy od ratingu, może jest jakiś jeden taki Squid's Impossible. Mam wrażenie, że to jest stworzone 6 lat temu. To chyba nie jest to. Dobra, to może być to. Jest. Musimy sprawdzać tutaj w miarę nowe, ale też dobre, żeby były. Uwaga, Koala Games. Koala Games. Coś nam stworzył. Siema, zanim zaczniemy, chciałbym wam pokrótce opowiedzieć o świetnych fotelach od Diablo Chairs. Patrzcie, jaką ma fajną poduszkę. Są one dostępne w trzech rozmiarach, dzięki czemu to fotel Diablo dostosuje się do was, a nie na odwrót. A skoro zaczął się rok szkolny, to mam wrażenie, że nie ma lepszego momentu na kupienie sobie takiego fotela, ponieważ jest on doskonały do grania, jak i do odrabiania lekcji. Jak w nim siedzę, to mam wrażenie, jakby mnie ktoś przytulał. Dlatego sprawdzajcie ofertę na dole, link jest w opisie i pamiętajcie, że Diablo Chairs to najlepsze fotele gamingowe na świecie. Dobra, jest dziadzio, który sobie śpi. Spoiler warning, okej. Możemy, tutaj mamy świnkę. Hurry up, 64, get to the first game. Czemu jestem 64? No dobra, dobra. I co tutaj mamy kilka red light, green light mamy. O, choroba jasna, tutaj jest wszystko. Ale najtrudniejszym wyzwaniem póki co jest przeskoczenie tutaj. Red light, green light, honeycomb, okej, zobaczymy. Co tutaj jest? Jest logo, ale tam chyba nie było kolorów. Czemu tutaj są kolory, jakbyśmy w PlayStation 4 się bawili? Red light, green light, okej. No jest tutaj. Red light! <clears throat> Stoję. A co się stanie, jak nie... Green light, okej. Co się stanie, jeżeli... Aha. <laughs> Okej. Red light! Stoję, nie ruszam się grzecznie. No ale tak trochę oszukany, widzicie? Troszkę się ruszam. Troszkę się ruszam, troszkę oszukuję tutaj. A nie sprawdzają tak dokładnie. <laughs> Green... Aaaa! Dobra, było bardzo blisko, zbyt blisko. Uwaga. Uwaga, green light. Przeszliśmy, uhu! I teraz co? Run faster than the falling shapes. No chyba tak Honeycomb nie wyglądał. Troszkę, troszkę oszukany. A tutaj co? Przeciąganie liny? No ciekawe jak zrobi. Wygrałem przeciąganie liny, jestem najlepszym przeciągaczem świata. W kulkach chodzi o znalezienie wszystkich 10 monet. O Jezus Maria. Tylko że ja już mam jakimś cudem dużo. Nine.
No dobra, jest trochę problem, bo straciłem obie nogi, ręce. Ale z jakiej racji? Jakiej? Squidward Glassfall. <laughs> Dajmy od Nevest. Dajmy od Nevest. Squid Game. Jezu, tego jest naprawdę dużo. Nie, w sumie nie jest tego dużo. Myślałem, że tego jest dużo. Dlatego jest raptem, nie wiem, z 12? Dobra, Squid Game complete. All of the games. No spróbujmy jeszcze raz może panem tutaj Segwayowcem. Player 1 wygrał. Aha, to już wygrałem. Śmieszne. I znów green light. Red light. Proszę pana, ale czy pan zdaje sobie sprawę, że nie na tym polegała ta gra? Nie na tym, żebym skakał nad czerwonym światłem? Jezus. Nie podoba mnie się to. Click here to cut cookie. Dobrze, jest nieźle. Jest nieźle. Tugowar. Czy to mnie zabije? Nie. Click to pull rope. Co mam kliknąć? To? To chyba nie jest rope. No, wygraliśmy. Oni mieli dobrą ekipę. Wszyscy byli całkiem sporzy. Sporzy? Całkiem byli duzi. Duzi? Byli duży. Byli ogromni. Duzi byli. Marbles grab all ten. Tylko tutaj jest wybuchające. Dobra, mam w nosie, albo nie mam. A! O, ale to zrobiłem, dobra. Dobra, takie rzeczy się nie zapomina. Już jestem nieśmiertelny. There is 50% chance that is weak or strong glass. I tam jest też 100% szans, że nie dotknę żadnego. Sangwoo wants to kill you! Oh no, masz. Sangwoo wbił mi nóż w tyłek. Teraz nie wejdę tutaj do środka. Sangwoo, zniszczyłeś mi wszystko, co miałem. Chyba że nie. Chyba że nie. Mamy to. Dobra, jeżeli wezmę w tym miesiącu najlepsze ogólnie. Pogo, pogo, pogo. Może ktoś to zrobił, ale nazwał to inaczej. Smash i smash. Spike Fall. Nie, tutaj nie ma takiego dobrego. Jak to jest możliwe, że nikt nie zrobił w Happy Wheelsach takiego super świetnego, najlepszego na świecie Squid Game'a? Ty, ale jakoś się zapisało tam to, że ostatni miesiąc. Więc teraz mam same Squid Game. Kompletne to grałem od Koala Games, a to jest demo. No dobra, sprawdźmy, co tutaj jest. Może któreś będzie się tak... Wiecie, co jest? Pomyślałem, że któryś będzie się bardziej rzucał. W to grałem? No, you are not me. Nie, nie grałem na rowerze. Level 1. Red light, green light. Okej. Aha.
Słyszycie to takie gwizdanie? Wieje mi tak na chacie, w sensie nie wieje mi na chacie, ale słyszę gwizdu pizdu, jak robią wszystkie te dookoła wiatry. Nie podoba mi się. Red light. No się stoję, ile będzie? Okej, green light. Jadę na spokojnie. Red light, stoję, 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 stoję. Wyobraźcie sobie, jakby to był Squid Game, ale na rowerze. Myślicie, że wtedy też byłby fajny? Czerwone światło, zielone światło, jedziemy na rowerze. Sobie stoję, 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 nic, nic. No ale mogłeś to zrobić tak, nie wiem. W mojej głowie, jak ja zanim stwierdziłem, że nagram odcinek taki, stwierdziłem, na pewno jest jedna osoba, która zrobi tak zajebistego tego Squid Game'a, że to aż się w pale nie mieści. Kur! Ale och, w jakim błędzie byłem. Ha, i co? To niezły red light. Nie trafili mnie z karabinu. Nie trafili mnie z karabinu. To w takim razie oznacza jedno. Jestem w stanie to zrobić, jak szef. Siemano. <laughs> Oszukałem, co to jest? To jest ten parasol, nie? Nie jest już parasol. Dobra, lecimy. No i nie warto się śmiać z parasola, bo to może oznaczać jedno, że oni byli na otwarciu. Zapytać się mnie może na jakim otwarciu. A ja wam powiem, parasola w twojej dupie. Okej, tag war, someone is pulling. Fuck! Nie wiedziałem, przepraszam. Nie. Fuck. Nie. Fuck. Nie. Fuck. Nie. Let's go. Mamy to, mamy to. Teraz już nie dam rady. Oj, oj. Nie miałem na myśli, że nie dam rady. Dobra, nie połamię sobie karku, jest gitara i teraz tak. Oni ciągną linę, ale ja nie dam się. Eee! Przestań! Ej, dam radę to pokonać? Chyba że to jest za każdym razem. Dawaj! Jak ja mam to zrobić? Przecież ja przegrywam każdy pojedynek. Stój, muszę tutaj się przebić, muszę się przebić i zrobić większy rozbieg. Rozpęd muszę zrobić, ale się boję, że spadnę. Jezus. Dobra. No nie, no przestań, nie denerwuj mnie, gro. Ty, ja nie jestem w stanie po prostu zrobić tego. Okej, byłem w stanie. Mamy to. Mamy to. Get to marbles. Okej. Jezu, denerwuje mnie już ten wiatr, że on tak wieje głośno. Huh? Nie czytałem, co tam było napisane. Może to był błąd. Dobra, Squid Game.
To musi być ten. To musi być ten level, ja to czuję. Czuję to. Czujecie to? No, to jest dobry level. A, już to grałem. Który ma najwięcej rozegrań? W ogóle nie ma dużo tutaj. Może, nie wiem. Squid. Samo squid. Samo squid. Squid's Impossible. Squid Nugget. No ten ma 5000 najwięcej. Ale dobra, to jest demo. This level is really hard. Okej, demo. Go. Ale co ci chodzi po głowie, twórco tej gry? Dobra. Na spokojnie będę sobie tam przeskakiwał. Powoli. Do celu. Może mi nie przebije to za bardzo głowy. Ej, dobra, przebiło mi głowę. Fajna gra. Czyli reasumując, tutaj nie ma dobrych mapek Squid Game. Po prostu. Po prostu. Nie ma. Może to, co ma jedną gwiazdkę. Wbrew pozorom, może ludzie zhejtowali, bo zrobił super. To jest Among Us, czy co to jest? Dobra. Red light, green light. Aha, to jest red light. A jakbym stał w miejscu, to bym przeżył? Sprawdźmy to. Stop when it says red light or you will be eliminated. Okej. Aha, fajnie. No super. Dobrze, moi drodzy, kochani widzowie. Boli serce. Boli serce, bo miało być super, a wyszło jak zawsze. Tak więc pa.